Siemano, z tej strony Patryk i witam was w kolejnym gameplayu z komentarzem na moim kanale. E, a właściwie gameplayach, bo jest to kilka gameplay, właściwie chyba trzy albo dwa z Call of Duty Modern Warfare dwa. E, no i cóż, e, jest to dlatego związane z tym, e, że są trzy gameplaye, ponieważ wczoraj grałem podczas mojej sesji grania w Call of Duty M W dwa. E, grałem sobie, no i zaczynałem świetnie meczyki generalnie, dochodziłem do Pavlowa, bo zazwyczaj to był mój najwyższy streak. E, ale niestety, no, mm, później powiedzmy szło mi coraz gorzej, coraz gorzej, aż, aż gameplay w-, nadawał się tylko do usunięcia, także postanowiłem, że, e, skleję coś wam z tych najciekawsze meczyki, może z dwóch gameplay albo z trzech, jeszcze sam nie wiem, bo jeszcze tego nie zrobiłem, najpierw nagrywam komentarz, jakoś często mi się to nie zdarza, że najpierw nagrywam komentarz, ale dzisiaj postanowiłem, że tak zrobię. E, no i okej, przejdźmy do, do komentarza właściwego, właściwego, także zacznijmy od dwóch informacji na początek, ponieważ, e, chciałbym podziękować, e, Pele Designerowi, e, za wykonanie tła na mój kanał, oczywiście za drobną opłatą, bo jeszcze nie mam wymaganych tysiąca widzów, jak on wymaga, e, ale baner mi zrobił, jest naprawdę fajny, taki jaki sobie wymarzyłem, a nawet lepszy, bo, bo nie wiedziałem, że można dać takich, e, parę fajnych dodatków, także jestem naprawdę zadowolony, pozdrawiam Cię i dziękuję Ci. E, jeśli byście chcieli mieć baner, to oczywiście jego link w opisie, zapraszam na jego kanał, bo oczywiście jest, e, naprawdę wybitnym grafikiem i naprawdę cieszę się, że na YouTubie, pomimo że ktoś nie jest jakimś bardzo znanym grafikiem, jest naprawdę fajny, e, i ogarnięty w tym, co robi. A druga informacja to taka, że, e, niedługo planuję nagrać, e, filmik z moim ryjem, także, e, filmik będzie polegał na tym, że po prostu no, nagram filmik, w którym, e, będę mówił, o czym jest mój kanał, e, bo chcę nagrać taki filmik, e, wiadomo, jak się wchodzi na niektóre kanały, zazwyczaj są, e, filmiki, o czym jest ten kanał i tak dalej, i tak dalej, także mam zamiar nagrać taki filmik, e, w bardzo fajnym, e, w bardzo, bardzo fajny pomysł na to mam, powiedzmy, i mam nadzieję, że, e, że to wyjdzie i po prostu będzie spodoba wam się i oczywiście będziecie dalej zachęcać, e, znajomych może albo jakichś swoich kolegów z internetów, e, do oglądania Patryka. Także przejdźmy już do właściwego komentarza, a dzisiejszym tematem komentarza jest, e, to, jak zacząłem z F P S-ami, tak? Bo wielu osób, wiele osób może to interesować, wielu może nie, e, ale postanowiłem, że nagram właśnie taki komentarz i generalnie ja zacząłem od Call of Duty jeden, e, a generalnie polegało to na tym, że mój tata kupił Call of Duty jeden na święta jakoś, e, a właściwie to kupił, e, dodatek do Call of Duty. E, I właśnie wtedy bez Call of, bez Call of Duty dodatki się nie dało grać, także no trochę lipa była, ale miałem znajomych oczywiście i mój znajomy, jeden z moich znajomych po prostu posiadał tą Call of Duty jeden e, i po prostu się powymienialiśmy trochę, ja mu dałem trochę dodatku, on mi dał trochę, e, właśnie tego, tej swojej pierwszej części Call of Duty, no i udało się jakoś pograć, tak? E, I generalnie ja jakoś wtedy nie byłem zapalonym graczem do zabijania Niemców, bo oczywiście Call of Duty jeden się, e, Czasy rozgrywania Call of Duty jeden były w drugiej wojnie światowej, no i jakoś powiedzmy, że nie byłem takim małym zabójcą od dziecka, bardziej wolałem, żeby mój tata grał i właśnie on wtedy się wkręcił w F P S-y, bo grał, a ja po prostu się patrzyłem, jak on gra, bo no, trochę mnie to przerażało i się bałem operować myszką, ale on sobie w pewnych czasach naprawdę świetnie radził w F P S-ach i myślę, że jakby grał do dzisiaj, to myślę, że, że, że byłby z niego całkiem dobry gracz. No i okej, dalej oczywiście wyszło Call of Duty dwa, od razu mój tata go kupił, bo naprawdę Call of Duty jeden bardzo mu się podobało. No i oczywiście zaczął w nie grać, tak? I po prostu grał tyle, że chyba je przeszedł ze trzy albo cztery razy. Ja może przeszedłem tak samemu je raz, może, bo naprawdę grałem na pełnej spinie, bo naprawdę się bałem strzelać do tych Niemców dalej. Pomimo, że miałem już jakoś jedenaście lat albo dwanaście, to jakoś, nie wiem, czułem przerażenie do tego jakoś. Strasznie mnie to nie rajcowało, ale gra mi się jednak podobała. I tak jak mówię, mój tata grał, a ja się zazwyczaj patrzyłem i w sumie to było fajnie, bo fajne, bo mogliśmy ze sobą spędzać wtedy też wspólnie czas i jakoś, jakąś tam wspólną pasję mieliśmy, ale do dzisiaj mamy wspólną pasję, jaką są sztuki walki, także jest całkiem fajnie, mój tata jest naprawdę spoko, chodzimy razem na siłownię. Jeśli macie takich tatusiów jak ja, to, to, to pozdrawiam was, bo macie fajnych tatu, tatusiów. No i okej, przejdźmy do następnej gry, bo następną grą, uwaga, uwaga, był Battlefield Bad Company dwa, którego kupiłem jakoś w dwa tysiące dwunastym roku, bo w dwa tysiące dwunastym roku na wakacje dostałem nowego laptopa, na którym już, na którym oczywiście dalej nagrywam, bo nie ma tragedii z tym laptopem, na którym właśnie już zaczęły działać te asasiny wszystkie i tak dalej. Wtedy jakoś nie grałem w F P S-y i postanowiłem, że sobie miałem przerwę powiedzmy w Call of Duty dwa, tam jeszcze miałem taki krótki epizod z multiplayerem, kodem dwójką, ale w sumie nie muszę o tym mówić, bo, bo jakoś nic specjalnego się z tym nie wydarzyło. I w dwa tysiące dwunastym roku, tak jak mówię, na początku roku szkolnego, we wrześniu jakoś pojechałem z moją mamą i z rodzicami generalnie. Moja mama chciała sobie kupić telewizor nowy do, do swojego pokoju. No i pojechałem, poszedłem, pojechaliśmy do MediaMarktu, poszedłem na dział gry, no bo wtedy miałem już ten lepszy komputer, także rozglądałem się za, za nowymi grami oczywiście. No i podchodzę tak do tej lady, patrzę, Battlefield Bad Company dwa, dwadzieścia pięć złotych, no Battlefield jest podobno fajny, myślę, kupię sobie, pogram sobie, tak? Idę do mamy, mamusiu, czy mógłbym, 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 no i uprosiłem ją oczywiście, tak? I, i kupiła mi to Battlefield Bad Company dwa, a wtedy moi znajomi właśnie też jakoś podostawali nowe komputery i też właśnie, właśnie grali w tego B F A, no i zaczęliśmy grać razem, chociaż ja tak naprawdę zacząłem od kampanii, bo jakoś mnie ten multiplayer wtedy nie rajcował, bo jakoś nie wiedziałem, jak jest on rozwinięty w niektórych grach F P S i po prostu zacząłem sobie właśnie grać w kampanię, która jest naprawdę świetna w Bad Company dwa, a potem przeszedłem do multiplayera. W multiplayerze Bad Company dwa mam bodajże przegrane dwieście osiemdziesiąt godzin <laughs> albo jakoś tak. Powiedzmy sobie wprost, że na początku byłem naprawdę beznadziejnym graczem, próbowałem coś ugrać, ale, ale nie wychodziło mi to.
I tak jak mówię, byłem naprawdę słaby, e, aż po prostu nabijałem godziny, a z godzinami rósł powiedzmy mój skill i jakoś potem to wychodziło. E, aż w końcu wyszło Call of Duty, Call of Duty, powrót do serii Call of Duty powiedzmy sobie. E, I kupiłem M W trzy, M W trzy, z którym jakoś na początku sobie nie mogłem radzić, e, bo szło mi beznadziejnie, powiedzmy sobie szczerze. Miałem wtedy, właśnie kiedy wyszło Call of Duty, ja nie wiem, czy nie miałem ferii jakoś, czy, te, czy coś takiego, i, ale i sobie go kupiłem oczywiście w dniu premiery jakoś tak. Po prostu miałem jakąś dłuższą przerwę i nie jestem pewien, czy to nie były po prostu ferie. E, I grałem sobie w to Call of Duty jakoś potem zaczęło mi lepiej iść, no i, i za-, założyłem też kanał na YouTubie, e, pod nazwą Fancik dwa, pewnie wielu z Was jeszcze go kojarzy, bo wiem, że, e, wielu widzów, e, jest z tamtego kanału. E, I tak, i grałem sobie w to M W trzy, jakoś dla Was nagrywałem to, co mi wpadł jakiś dobry wynik, to po prostu, e, go wrzucałem na YouTube'a i, i jakoś sobie grałem w to M W trzy. E, potem wyszedł Black Ops dwa, no i muciłem w tego Black Opsa dwójkę zdrowo na początku, bo też właśnie miałem jakąś przerwę wtedy, kiedy on wyszedł. E, I powiem Wam, że Black Ops dwa to była taka gra, na którą odkładałem przez miesiąc pieniądze, każdą złotówkę, każde pięć złotych na śniadanie. Wolałem sobie wstać dwadzieścia minut wcześniej i, i zrobić sobie śniadanie do szkoły, e, a rodzicom mówiłem i tak, żeby mi dali to pięć złotych i sobie je odkładałem <laughs> właśnie, e, na to Call of Duty. Byłem zajarany youtuberem, powiedzmy, takim, który l-, lubił to nagrywać i często, e, często nagrywał materiały dla swoich widzów i grałem tak w tego Black Ops dwa, nagrywałem dla was. E, potem wróciłem trochę wcześniej, trochę się cofnąłem w tej serii Call of Duty i kupiłem Call of Duty cztery, e, z którą miałem krótki epizod, bo jakieś może, nie wiem, <laughs> dziesięć godzin w niego pograłem jakoś tak, ale Call of Duty cztery to naprawdę fajne Call of Duty, po prostu takie swojskie, że tak powiem, i, i oczywiście mam zamiar do niego powrócić, jak będę miał trochę więcej pieniążków, bo, e, zapomniałem swoje pasy do konta z Call of Duty cztery, więc no póki co, e, nie gram w tego Coda czwórkę, a teraz, e, a teraz po prostu gram we wszystkie praktycznie możliwe F P S-y, jakie są: Medal of Honor Warfighter, Medal of Honor dwa tysiące dziesięć, e, Battlefield Bad Company dwa, Battlefield trzy, M W trzy, M W dwa, Black Ops dwa, Black Ops jeden, także, e, troszkę poszedłem do przodu z tymi F P S-ami. No i generalnie tak wyglądała moja, powiedzmy, kariera, e, F P S-owca, także mam nadzieję, że dzisiejszy komentarz Wam się podobał. E, przedstawiłem Wam dosyć fajną historię, myślę, że każdy z Was ma taką swoją historię. E, i dziękuję za, Wam za wysłuchanie mojego komentarza. Jeśli Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapę w górę, e, i wbijajcie na Face'a i lajkujcie mój fa-, fanpage, bo oczywiście tam się dowiecie wcześniej, kiedy pojawią się materiały. E, I do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!